Cześć, witajcie. W dzisiejszym nagraniu rozwiążemy sobie zadanie fenomenalne po prostu. Jest to zadanie, tak jak widzicie na ekranie, w którym reakcja redoks nie zachodzi po raz pierwszy na maturze, odkąd trwają matury w środowisku wodnym. To znaczy w środowisku, w którym woda jest rozpuszczalnikiem, tak? Reakcja ta zachodzi w środowisku, w którym rozpuszczalnikiem jest amoniak. Jak widzimy, oczywiście woda tutaj powstaje, więc jak najbardziej znajduje się, ale rozpuszczalnikiem jest amoniak. I teraz zobaczcie ten tekst, przeczytajcie go dokładnie. Każą wam napisać bilans elektronowy jonowy z wykorzystaniem jonów obecnych w roztworze. Jest to absolutny kosmos dla uczniów, którzy zaczynają dopiero uczyć się redoksów. Natomiast uczniowie, którzy już redoksy opanowali, skorzystali z moich lekcji wcześniejszych i zbilansowali wszystkie przykłady, czyli przeszli sobie do zbioru zadań reakcje redukcji utlenienia, bilansowanie równań reakcji i przerobili wszystkie 69 przykładów, powinni nie mieć z tym większego problemu, ponieważ w tym zadaniu, o dokładnie w tym, stosujemy analogię, czyli podobnie jak w środowisku wodnym. O tym wszystkim zaraz Wam powiem w nagraniu, tylko zanim do tego przejdę, jeszcze taka krótka zachęta. Zwróćcie uwagę, że ta informacja wprowadzająca jest do kilku zadań. Wykorzystanie amoniaku jako rozpuszczalnika znalazło zastosowanie w pisaniu reakcji dla amfoterów, w pisaniu równań reakcji pomiędzy solami, jak również w zapisie czymś, co już jest w miarę łatwe dla Was, bo gdzieś się pojawiało, czyli równania autodysocjacji amoniaku. Super ciąg zadań i wszystkim, wszystkim maturzystom gorąco polecam przerobienie. Pamiętajcie, że w mojej aplikacji wszystkie są już rozwiązane, a jak są rozwiązane, to możecie obejrzeć na filmiku, więc zapraszam Was i miłego oglądania. Mamy napisać w formie jonowej skróconej z uwzględnieniem liczby oddawanych lub pobieranych elektronów równanie procesu redukcji i utlenienia zachodzące podczas opisanej przemiany. Uwzględnij środowisko reakcji, obecność jonów NH4+, określ stosunek molowy. No dobrze, słuchajcie, gdzie ta reakcja zachodzi? W ciekłym amoniaku, czyli tutaj mamy sytuację, która troszeczkę odbiega od naszego standardu. Tak, teraz widzicie w prawym górnym rogu schemat postępowania. Punkt pierwszy, co w co, będzie taki sam. Punkt drugi, czyli wyrównywanie ładunków.
Po stopniach utlenienia za pomocą elektronów taki sam, ale etap już trzeci, w którym musimy wyrównywać atomy za pomocą wody, jonów OH- i jonów H+, będzie się różnił, ponieważ rozpuszczalnikiem nie jest woda, tylko rozpuszczalnikiem jest amoniak, który ulegając autodysocjacji nie daje H3O+, tylko NH4+, i nie daje OH-, tylko NH2 z minusem. To będzie oznaczało, że tych jonów użyjemy w tym konkretnym przykładzie do wyrównania stronami. Mamy wszystko zapisane, więc możemy w takim razie znaleźć atomy, które ulegają procesowi redukcji. Miedź jest na zerowym stopniu utlenienia, przechodzi na plus drugi, czyli miedź z zerowego na plus drugi zwiększa swój stopień utlenienia, czyli to jest proces utleniania, czyli co w co to będzie miedź metaliczna. Zostawiamy trochę miejsca, strzałeczka, powstaje nam kation miedzi Cu2+. Teraz patrzymy na azot. Azot w amoniaku jest na minus trzecim stopniu utlenienia. Skoro wodór jest na plus pierwszym, a cała drobina też ma plus 1, to widać, że azot musi być na minus trzecim. Natomiast w przypadku przechodzi on w azot ten, czy nie przechodzi? No zastanówmy się, bo tu jeszcze jest azot, tak? Tutaj azot jest na piątym stopniu utlenienia. No jak to było, jeżeli w środowisku wodnym zachodziłaby reakcja? Jon H3O+ traktowalibyśmy jako środowisko, więc nie patrzmy na jon NH4+, jako że on zmienia stopień utlenienia, tylko traktujmy go jako środowisko, czyli wynikałoby z tego, że to jon NO3- przechodzi z piątego na trzeci stopień utlenienia, czyli ulega reakcji redukcji, czyli śmiało wpisujemy tutaj NO3-, które przechodzi w NO2-. Możemy przejść do drugiego etapu, czyli wyrównania elektronów po stopniach utlenienia. Miedź jest na zerowym, tu jest na plus drugim, czyli tu jest wyższy stopień utlenienia, tutaj dodajemy dwa elektrony. Kroku trzeciego nie musimy już stosować, ponieważ atomy się stronami zgadzają, ładunki również. Czyli przechodzimy do równania pierwszego. Idziemy do drugiego etapu, czyli wyrównywania po stopniach utlenienia. Tu jest piąty, przypominamy, tu jest trzeci, czyli 5 jest większe od 3, o dwie jednostki, czyli dodajemy tutaj po lewej stronie dwa elektrony. W ten sposób zgadzają nam się stopnie utlenienia, tak, i zgadzają nam się elektrony. To możemy przejść do wyrównania ładunków stronami. Po lewej stronie ładunek jest 3 na minusie, po prawej stronie jest 1. Jak było środowisko wodne, stosowałbym w takim razie po lewej stronie H3O+, tak? Natomiast tutaj mamy środowisko NH4+, czyli stosujemy NH4+ do wyrównania, czyli tutaj dodajemy dwa razy NH4 z plusem. No i teraz patrząc po lewej stronie ładunek jest równy minus 1, sumarycznie po prawej minus 1, czyli się zgadza. No ale żeby nam się wyrównało stronami, muszą nam się też zgadzać atomy, a pojawił nam się azot na minus trzecim stopniu utlenienia, który jest po lewej stronie, czyli w tym na minus trzecim i on po prawej stronie też musi być na minus trzecim. No to widać w równaniu jonowym skróconym na górze, że na minus trzecim jest w postaci amoniaku, czyli dodajemy tutaj amoniak, czyli dodajemy go sztuk 2. To jest identyczna sytuacja, zauważcie to, to jest identyczna sytuacja, analogiczna z tym, jak jon H3O+ oddaje komuś jon H+. To wtedy przechodzi w wodę, no i oczywiście narysuję tutaj schematycznie plus H+, tak? Czyli widać, że odłącza się jon H+. Tak samo się dzieje w przypadku jonu NH4+. Odłącza się od niego jon H+ i przechodzi NH4+ w NH3. Po prostu poprzez analogię trzeba to zastosować do tego przykładu. Więc patrząc na atomy, to tak, azoty już nam się zgodziły. Zarówno te, które zmieniały swój stopień utlenienia, jak i te, które nie zmieniały stopnia utlenienia, bo tutaj azot też jest na minus trzecim. No to teraz popatrzmy sobie na wodory. Po lewej stronie mamy 8 wodorów, po prawej stronie mamy 6 wodorów, czyli jakby po prawej stronie nie zgadzają nam się wodory. Co jeszcze? Po lewej stronie mamy 3 tleny, po prawej stronie mamy 2 tleny. Czyli tak jakby po prawej stronie został nam jeden tlen i 2 wodory. No, biorąc pod uwagę, że widzę wodę w równaniu reakcji po prawej stronie, to muszę też tutaj dodać jedną wodę. I ta woda załatwia mi zarówno wodory, jak i tleny. I teraz to równanie się stronami zgadza. Czyli prawo zachowania masy mamy spełnione. Ładunki stronami się zgadzają. Po obydwu stronach jest minus 1, czyli prawo zachowania ładunku się zgadza. A więc zrobiliśmy naszą pierwszą część zadania, czyli napisaliśmy równania w formie jonowej z uwzględnieniem oddawanych lub pobieranych elektronów. To teraz zastanówmy się, jaki będzie stosunek molowy reduktora do utleniacza. Kto tutaj jest reduktorem? Pamiętajcie, reduktor to jest ta drobina, która się utlenia. Kogoś innego redukuje, ale siebie utlenia, czyli zwiększa swój stopień utlenienia. Miedź zwiększa swój stopień utlenienia, czyli reduktorem jest Cu. Natomiast utleniaczem jest ten, który zmniejsza swój stopień utlenienia, czyli zmniejsza swój stopień NO3-. Więc zapisujemy NO3-. No i teraz tak, na pierwszy rzut oka wygląda, że stosunek jest 1 do 1, ale pamiętajcie, drodzy mili, że dlatego, że jeszcze nie sprawdziliśmy, czy elektrony stronami nam się zgadzają. Tutaj po lewej stronie mamy dwa elektrony, po prawej stronie też mamy dwa elektrony, czyli nie muszę stronami mnożyć. Napiszę oczywiście tam razy 1 i razy 1, tak żeby już schematowi stało się zadość, ale nie muszę w takim razie. Jedynek nie muszę pisać, nie muszę wymnażać. Czyli faktycznie wychodzi nam na to, że stosunek jednego do drugiego jest 1 do 1 i tak też zapisujemy w rozwiązaniu, no i sprawdzamy w odpowiedziach.
Pierwsze równanie zostało napisane dokładnie tak samo, drugie zostało tak samo, no i stosunek to 1 do 1, czyli zgadza się, przyznajmy sobie punkty i idziemy do następnego zadania. Bardzo fajny redoks, bardzo nietypowy. Ja bym go zapisał na pewno jako zadanie trudne, żeby wrócić do niego tuż przed maturą i przypomnieć sobie, że poprzez analogię też można w zadania rozwiązywać. Nie zawsze musi być środowisko wodne, inne środowiska, szczególnie takie jak na przykład amoniak, które są bardzo zbliżone swoją budową do wody, potrafią zachować się podobnie jak woda. No i z mojej strony to by było tyle. Zapraszam Was do następnego zadania. Ja Was zachęcam, żebyście wyświetlając sobie to zadanie, spróbowali samodzielnie jeszcze raz je zrobić. Ja dla tych, którzy korzystają teraz z komórki, troszeczkę powiększę, żebyście lepiej widzieli treść, tylko może nie za bardzo, bo się nie zmieści cała treść. Macie teraz przed oczami treść tego zadania. Weźcie kartkę, weźcie długopis i spróbujcie to zadanie rozwiązać jeszcze raz. Jest to arcyważne, ponieważ gdy uczycie się czegoś nowego od kogoś, gdy oglądacie filmik, to wy możecie mieć takie przekonanie, że okej, jest fajnie, ja to rozumiem, wiem, o co chodzi, ale to jest tylko przekonanie. To jest tak, jakbyście włożyli tą wiedzę do pamięci krótkotrwałej. Ona nie jest w żaden sposób utrwalona. Ona ją dzisiaj pamiętacie, jutro będziecie jeszcze pamiętać, ale gwarantuję wam, że za tydzień już praktycznie nie będziecie pamiętać, a za miesiąc już będzie bardzo ciężko sobie przypomnieć. Więc żeby teraz zakotwiczyć tą wiedzę w pamięci długotrwałej, żeby wykształciły się nowe połączenia neuronalne, trzeba to zadanie rozsmakować zmysłami. Bierzcie długopis, bierzcie kartkę, poczujcie ten papier pod ręką i przepiszcie równanie w zapisie jonowym skróconym, to które jest, czyli to nasze CuNH4NO3-, tak? I spróbujcie, z uwzględnieniem tego, że mamy tutaj jako rozpuszczalnik zastosowany amoniak, zrobić to równanie jeszcze raz. No i przede wszystkim pamiętajcie, że jak korzystacie z aplikacji mojamatura.edu.pl, to ja bym w tym momencie to zadanie oznaczył jako zadanie trudne, żeby na pewno do niego wrócić tuż przed maturą, bo no jest to bardzo, bardzo fajne zadanie, a myślę, że takiego właśnie nietypowego podejścia do redoksów możemy się spodziewać w nadchodzących maturach. Z mojej strony to wszystko. Dzięki za wysłuchanie. Mam nadzieję, że czegoś mieliście okazję się nauczyć, a jeśli spodobało Wam się to, co robię, jeżeli spodobało Wam się moje tłumaczenie krok po kroku rozwiązań zadań, to pamiętajcie, że w aplikacji znajdziecie Bardzo dużo zadań rozwiązanych z chemii. W tym momencie, czyli to jest 17 listopada, nagrałem już 1800 zadań, czyli 1800 zadań ma rozwiązania. Przy czym, jakbyśmy sobie zobaczyli na całość, to rozwiązania są do zbioru CKE, do zadań z informatora od 2023 roku i do zadań od 2015 roku nagrane wszystkie. Tam, no dobra, 10 zadań zostało. To są takie zadania, których ja bardzo nie lubię. Ja muszę poczekać kilka dni, żeby do nich przysiąść, ale brakuje tylko 10 zadań, czyli tak naprawdę 1100 zadań już czeka na Was rozwiązanych krok po kroku i możecie śmiało siadać i uczyć się. A jeśli chcecie poznać zadania lepiej ze starej podstawy programowej, no to jak sobie policzycie matematycznie, w tym momencie jest 1800 nagranych, 1100 jest z nowej podstawy, czyli wychodziłoby nam, że 700 już jest nagranych ze starej. Ja będę się starał sukcesywnie codziennie nagrywać następne, tak żebyśmy zdążyli ze wszystkimi zadaniami najlepiej do końca tego roku, czyli roku 2021.